Wypuść mnie z tych kajdanek. Wypuść.
Na ten fotel siadaj, na ten fotel, na ten. Wychodzony. Dobra, i mam tutaj antidotum. Dobra, siadaj.
Wypuść mnie.
Dobra, jest. Czekaj. Będziesz miał skutki. Jeszcze tego, jeszcze więcej.
O, jestem normalny, już nie wstrzymaj mi tego.
Yeah, dobra.
Czekaj.
Synku już nigdy tego nie robi. Dobra, chodź na.
Ale to jest nie do... Zaraz się zwymiotuję. To ma chyba jakieś skutki uboczne. Aż robię salta.
Co ty robisz?
Bo to ma chyba jakieś skutki uboczne.
Jaki puścił? I co, teraz
Wiesz, że zbudowałem tego Bugatti Veyron własnych rąk. Budowałem.
Dobra, dobra, synku, czekaj, czekaj! Wsiadaj do wózek.
I w ogóle może wybudujemy dom.
Albo do auta, albo do auta, które kupię za 2 miliony.
Nowy? Może wybudujemy nowy dom.
O, dobra, dobra, dobra.
No to. Czekaj, idziemy tu. Dobra, tu budujemy.
Tutaj, tutaj.
No to. Tutaj jest chyba. Albo tutaj będziemy mieć widok na szkołę.
Zaczekaj, synku, zaczekaj.
Czekaj, tu muszę zbudować. Poczekaj chwilkę, muszę to zbudować. Poczekaj, buduję. O, buduję.
Dobra, o, dobra, synku, jak szybko
Patrz, jak budujesz.
Jakie fajne.
Chyba coś nie wyszło.
Fajne, nawet fajne jak na pierwszy raz.
No w sumie trochę nie wyszło chyba, bo to jest... Nie, że... Zobaczmy.
Siadaj, siadaj do mnie.
No chyba trochę krzywo jest.
Synku, dobra, masz tu jabłko, dobra, dobra, dobra.
Ale przynajmniej
Dobra, dobra, dobra.
mamy dom, przynajmniej mamy lepszy dom niż tamten.
No czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie jesteś, synku? O, dobra, dziwny trochę ten dom. Gdzie ty jesteś?
Proszę. Nie patrz. Jak...
Dobra, nie wiem, co ty robisz. Dobra. Czekaj, synku, stój tam, stój tam. Pamiętasz, że jestem youtuberem? To nagrałem na YouTube'a.
Poczekaj, jeszcze nie nagrywaj. Ja mam pomysł, czekaj.
Mój syn robi kupę.
Okej. Nie, poczekaj, jeszcze nie nagrywaj, mam fajny pomysł.
Dobra, nie nagrywam, nie nagrywam.
Gdzie to jest? Czekaj, gdzie to jest?
No za ile?
No za ile?
Już, poczekaj chwilkę, czekaj. Mogę go znaleźć. Dobra, to może... Czekaj, nagrywaj. Pomocy w tobie żyłki.
No, nie,
Pomocy w tobie żyłki blue.
do toalety.
Głębiej nie wejdę.
Dobra, nagrało się to, nagrało się.
Dobra.
Dobra, chodź tutaj do
Dobra. Dawaj, nagrywaj jak... Dawaj, czekaj, dasz mi kamerę? Daj mi kamerę. Nagram jak ja zjeżdżam. Daj mi kamerę, daj mi kamerę.
Daj sobie, nie mam kamery, ja nie mam kamery, ja ją zgubiłem.
Dobra, ja wyciągnę z mojej magicznej kieszeni.
Ej, co to jest, synku, tutaj? O, jaka fajna zjeżdżalnia!
Poczekaj, no chciałem to nagrać. Czekaj, gdzie jest kamera? Muszę poszukać w mojej nieskończonej kieszeni. O, to jest kamera. Dobra, nagrywa się, nagrywa się. O! O! O.
Coś ty zrobił. Zrobił, synku.
O. Dobra, wychodzę.
Nie.
Somebody will go home. I say you.
Synku, zaczekaj, zaczekaj, sekundo!
Zbuduję nowy samochód. O, zbudowałem nowy samochód właśnie.
Co? Wiesz, że
Znaczy sobie motor ten śnieżny, wiesz, taki.
synku, robimy znowu grilla?
Dobra, dawaj. Chodź, zrobię grilla. Czekaj. Więc, czekaj, z innego samochodu zrobię grilla. Z tego samochodu zrobię grilla, chodź.
Dobra, dobra, no.
Czekaj, zaraz zrobię grilla, najpierw muszę... O, opony wypadły. I się pali! Czekaj, szybko wyciągaj pianki, wyciągaj pianki.
Nagrywam to! Dobra, wyciągam!
Wyciągaj pianki, dobra. Wyciągaj pianki. O! O, dobra, dobra.
Holiday!
A co mogę jeszcze zrobić w tym samochodzie?
Jakie pyszne, może jeszcze burgera zrobimy.
Nie wiem.
Co ty robisz?
Dobra, chodź, pojedziemy. Idziemy tym, wiesz, tamtym moim wcześniejszym. Dobra.
Dobra, dobra, ja jadę na pace. O nie, synku, skręciłem tą nogę znowu, po raz drugi, po następny raz.
Nie no.
Nie, nie.
Dobra, wsiadaj na pakę.
Dobra, wsiadam.
Będziemy do szpitala. A koła wypadają. Patrzcie, koło wypadło. Nie dziwię się, bo sam wiesz, zrobiłem.
Ty to nie masz prawa jazdy.
Dobra, chodź.
Gdzie?
Wiesz, tu.
Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu.
Czekaj, może zaadoptujemy nowe dziecko.
Tutaj wiemy.
Masz świąt.
Czekaj, tylko muszę w mojej magicznej kieszeni znaleźć to. Dobra. Może pójdziemy do fryzjera zaraz. Dobra, no, poczekaj, muszę tutaj parę rzeczy zrobić.
Dobra, dobra.
Teraz mojej magicznej... Siadaj, siadaj, siadaj. Siadaj, siadaj. Młody tato.
Leżę. Sobie leżę.
No dobra, mam. Najpierw trzeba tutaj pokręcić coś.
Synku, co ty robisz?
Teraz trzeba mopem trochę. A z sikierą <laughs> trzeba.
Synku, weź półkę.
Tutaj trzeba odciąć nogę. O, tutaj cyk. Teraz młotkiem, młotkiem trochę tutaj, o, młotkiem. Młotkiem tutaj cyk, cyk, miotełko.
Spokojnie.
Ra, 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 ra. I tutaj teraz trzeba tutaj wsadzić pianki, kamerę i jeszcze poczekaj. Jeszcze tam do twojego brzucha trzeba włożyć dziecko. Tutaj do twojej nogi muszę włożyć dziecko, jak ty chodzisz.
Synku, szybko.
Jeszcze nie skończyłem, jeszcze muszę szczepionkę. Ck, ck.
Daj drapaka, daj drapaka.
Czekaj, nie bój się.
Nie.
Ck, ck. Ja pamiętam, że ja mam premium i mogę... Ja pamiętam, że mam premium i mogę, wiesz co.
Nie, nie, synku!
Czekaj, ja mam pomysł fajny. Chodź.
Nie, widziałem, że to jest fajne jedzenie tutaj.
Ja mam pomysł, chodź. Chodź,
No.
ja przypomniałem sobie, że mam premium, chodź.
Idę, idę, idę. Gdzie ty jesteś? Na górze?
Tak, na górze, chodź na górę.
No. Co ty robisz?
<laughs>
Co to?
Dobra, no. <laughs> Nie wiem, czemu to...
Co to jest?
No, nie mogę teraz.
Helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter.
Czego nie mogę?
A synku, co się wpisywało na czacie, żeby latać?
Dobra, czekam, muszę użyć swojej mocy. O, wielki! O,
O, latamy, latamy, latamy.
Okej, a mogę na...
O!
Dobra.
Synku, idziemy Na plażę?
No gdzie jest w ogóle plaża Brookhaven?
Chodź.
Dobra, chodź, polecimy samolotem.
Dobra, dobra.
Parakopter, parakopter. Poczekaj, tylko muszę zamówić McDrive'a.
Dobra, dobra.
Tutaj wezmę.
Widzisz, synku, to jest za mną, dobra?
Okej. Dobra, tutaj wziąłem. Czekaj, muszę użyć mojej mocy latania. O! Chodź do samolotu.
Dobra.
O, to jest motor.
Ej, synku, nie mogę.
Patrz na ten tu motor.
Dobra, nie mogę was puścić, synku, dlatego, że nie mam karty swoich danych. Ale
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
na szczęście mam tu swoją kartę dziecka.
Dawaj.
Brookhaven.
Chodź.
Dobra,
Chodź, chodź.
dzięki poza tym za burgera.
Dobra, jedziemy. Bo to się...
Co ty robisz?
Czekaj, wiesz. Dobra, wysiąść.
No dobra. No, synku, masz tutaj kolegę do zabawy.
Poczekaj. Nie, czekaj. Czekaj, może to nie posterujemy. Dobra, jestem pilotem. Co to jest za przycisk?
Co ty robisz, synku? W samolocie!
Emergency. Kliknąłem emergency. Co się dzieje? Wybuchła bomba w samolocie. O nie, musimy wyskakiwać. Chodź, old boy, musimy wyskakiwać.
Właśnie!
Musimy to kliknąć. O nie. Musimy to kliknąć. Musimy to kliknąć, to spadochron. O, lecę. Lecę, teraz naprawdę lecę.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, synku? Gdzie ty jesteś?
O nie, spadochron mi się wyłączył. W basenie jestem. Chodź.
Nie?
W basenie.
A dobra.
Synie, chodź, bo ja chcę coś zrobić. Ja chcę coś zrobić, chodź.
Dobra, ci pokażę, dobra?
Nie. Co zrobić?
Gdzie ty jesteś, patrz, napisałam na tablicy.
Tu.
Na magicznej tablicy.
Siadaj, tylko nagrywaj to, nagrywaj to.
Dobra, widzowie, znowu nagrywamy.
Nagrywaj to. A?
Dobra, dobra, no dobra, dawaj, dawaj.
Czekaj. Go. Jest taki ciężki. A!
Nie, co jest?
I puszczamy! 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 O!
Co ci?
O nie, dobra, teraz ja. Gdzie ty jesteś?
Gdzie? A!
Gdzie ty jesteś w basenie? Gdzie ty jesteś?
Co się stało? Zginąłem! Znowu, co to się dzieje?
Dobra, teraz ja! Teraz ja!
Synku, synku!
Ja!
Gdzie jesteś?
Dobra, teraz lecę! Na basenie, wierzcie!
Dobra, dobra!
Bo coś się. O, teraz ja chcę! Teraz ja! Teraz ja.
Dobra, czekaj, synku, czekaj!
Na, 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 na.
Ej, będziemy musieli chyba kończyć.
Dobra, dobra, dobra. Masz tu wózek, masz tu wózek, masz tu wózek.
Dobra, synku, ale będziemy musieli zaraz kończyć.
Masz tu wózek. Ja wezmę kamerę.
No.
Dobra, i rzucaj! Puszczaj! Puszczaj wózek! Puszczaj mnie! O, dobra. Ja jestem w kosmosie. Dobra. O, lecę! I to jest... <laughs> Osiem.
Ej, szybko, szybko, szybko.
Zostawcie subka i lajka. To jest koniec. Pa.